Siema, z tej strony Słowe...
Jakbyś, jakby... Ja... Mogę ci pomóc.
Dobra, za... No ty...
Mogę ci pomóc. Bo tak lubię, dobra. Y, Masz blok?
Witam was w kolejnym odcinku z upośledzonej telepatii z parówą.
<laughs> No, dobra.
<laughs> Dobra, bierzemy blok. No, co ty robisz? Dobra, ja wezmę do góry.
Czekaj, je- ja jedną, jedną ręką gram, okej.
Je, chyba jednym siu.
<laughs> Masz blok.
O ku... Nie poka... No mam, mam.
Masz blok. Trzy, cztery.
No, zawsze brałeś Skinwalkera, wywalaj mnie z tej gry.
Nie ma mowy. A wiesz dlaczego ten... Ej, zapytam cię bardzo łatwe pytanie.
Dobra, ej, wiem, ej, dobra, wygramy szybko. Ej, stary, użyj jednego procenta mózgu.
Czekaj, czekaj. A wiesz dlaczego ten obsydian płacze? Ej, wiesz dlaczego ten obsydian płacze?
Yy, bo nie dostał wódki w Mićka. Dobra, idziemy dalej. Chodź.
Nie, bo zobaczył twoją mordę. <laughs> Zatrzymałeś już to nagrywanie?
Użyj. No, ty dopiero włączyłem, idioto, dobra. Włącz mózg.
A.
To jest czarne.
Halo, ej, czekaj, czekaj chwilę na mnie, zaraz przyjdę.
Zamknij ryj. Ja pie... Dobra.
Kurde, na pewno nie mam dźwigni wieku teraz, o Jezu.
Dobra, użyj mózgu, patrz. Czarne i skrzynia. Jaka jest czarna skrzynia?
Eee, dobra, już wiem co to.
Nie afrykańska. No, dobra, wygrywamy.
Wiem już co to.
Cichaj. Trzy.
Czekaj chwilę! No nie mam bloku.
Nie no, ja wyskakuję, no.
Dobra, m, proszę.
Trzy, dwa, jeden, zero.
O kurde, chciałem strollować. O kurde. Taka cisza. <laughs> Taka cisza fajna, nie? Taka cisza. Czy tyś ty dostał zawału, czy co? <coughs> Nie, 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 wal. Nie, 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 nie.
Mm.
I believe I can fly.
<laughs> Dobra, nie wiem, kończę ten film chyba. No.
Mm, To, ale trochę jaśniejsze.
Mhm, no dobra.
Nadal, nadal czarne, ale jaśniejsze.
Trzy, dwa, jeden, zero. Jej, wreszcie.
Tak! Zrobiliśmy to. Nie, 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 chodź.
Ku...
y, Fiut.
Dobra, nie, nie idę znowu do Kardashianki, bo kończę ten film na...